Cześć widzowie, zapraszam na kolejny film z nowości, zmian w P C D. Dzisiaj będziemy sobie sprawdzać Trello oraz sneak peeki, bo jest sporo nowych. Yy, Znamy nowe auto, o, dwa nowe auta oraz yy, no w zasadzie jedno nowe auto, no i Trello, więc myślę, że możemy zaczynać, więc zostawcie suba na kanale, a my lecimy. E, Włączyłem sobie kursor, no i proszę bardzo, w następnym update'cie Bobrowice Rework, które jest zrobione i czeka na wydanie. Węzeł Sławnie, który jest planowany, więc troszkę jeszcze czasu myślę, że minie. No i minimapa oraz nowy system yy, yy, wskazywania drogi, że tak powiem, Destination, czyli no. Yy, no i myślę, że to będziemy, to jest właśnie już widać tutaj working in progress. Yy, nadchodzące Tatra osiemset piętnaście, yy, szambiarka, wywrotka, inne warianty i to jest w trakcie robienia, yy, taka wywrota. Fajnie, że Tatrę wynajęli. No i tutaj kamera overhaul, czyli no przerobiona kamera, wsparcie mobilne, no i też Transit Rework V dwa, który jest w trakcie prac, ale chyba jeszcze trochę czasu minie, bo zobaczcie, nic nie zostało jeszcze zrobione, więc chodźmy do sneak peeku, bo tam się dzieje więcej. Zaczynamy z grubej rury i na pierwszym zdjęciu mamy Hyundai'a i dwadzieścia, jeśli się nie mylę, jakoś tak, i będzie to nowe auto do zdawania prawa jazdy, więc już nie będziemy katować Corsy na egzaminie, będziemy katować Hyundai'a. No moi drodzy, myślę, że fajna zmiana. Tak trochę urealnie liczę, że Corsa jednak nie zniknie, to będzie dalej w grze, bo z tego co wiem zostanie. No i tak wygląda Hyundai podczas prac. Lecimy dalej. Tu się dzieje jeszcze więcej, ponieważ mamy świetnie wykonany model Audi osiemdziesiąt, rework Audi osiemdziesiąt. No zobaczcie, świetnie to wygląda. Jest to wersja kombi chyba. To mam nadzieję, że mam rację. To jest kombi obecna w grze, to jest coupé chyba, albo sedan. Chyba sedan. Nie wiem, czy było coupé. Naprawdę fajnie. Brakuje mi tu trochę świateł przeciwmgielnych, ale no R B naprawdę fajnie. Tutaj mamy tył Audi osiemdziesiąt. R B, patrzcie, jakie fajnie wykonane wnętrza. To są foty z DevStreama. To jest, był DevStream, więc tam się, to jest DevStream, czyli tworzenie czegoś do gry przez dewelopera. Jakby deweloper pokazuje, jak tworzy się na przykład auto do gry lub mapę. No i tu mamy e, z zewnątrz Audi, tył w zasadzie, no taki sedan bym to powiedział. No to jest sedan, ewidentnie. Moim zdaniem to jest sedan. Jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzu.
Chodźmy dalej. I tak wygląda to w całości Hyundai, chyba właśnie i dwadzieścia. No, wygląda naprawdę super. Światełko ładnie. Felgi bardzo ciekawe. Widać tu hamulce też. Tu mamy foty Sławna. Tak wygląda Sławno. To jest ta nowa część, która będzie dodana do gry. E, Mamy tu budynki, to jest... Tam chyba jest obecna część mapy, albo tu, nie wiem, szczerze. Fajnie to wygląda, są budynki, chmury. Ale tu widzimy jeszcze jesienną, yy, wiosenną scenerię, więc myślę, że to zostanie zmienione oczywiście. Na razie jest to robione w takiej wersji. No i tu jest dobrze znana nam okolica, yy, którą widzieliście już na kilku sneak peekach. Znak, yy, tu stały auta na tej drodze, czyli Audi oraz Escort. No i tu mamy budynki, tam dalej droga i ta droga biegnie chyba w kierunku szpitala, wydaje mi się. Szpital by się przydał na shifty, to Amax mówił. Shifty, czyli takie eventy bez zmian mapy, czyli takie R P można powiedzieć. No i tu piękny nasz sklepik. No i tam biegnie droga, tu już więcej widzimy. Tu jest jakiś park, nie wiem co to będzie szczerze. Nie mam pojęcia, bo nie jestem z tych okolic. Progi zwalniające. To z tego co wiem, tą teren mapy robi tylko i wyłącznie Amax. Naprawdę świetnie to wygląda. Te, te kiosk, ten kiosk wygląda tak świetnie pod względem tekstur. Taki dosłownie jak z O M C dwa to wygląda pięknie, szczerze. Naprawdę szacuneczek. No i pochodźmy do ostatniego zdjęcia. Przed tym zostawcie suba na kanale, łap-, łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. No więc lecimy. No i tu mamy wzorowa-, widać na dole jakby część z Google Mapsa, że to jest odwzorowywane z Google Mapsa. No i tu mamy część cmentarza, tu mamy wyjazd, no i tu mamy nową część Sławna, jeśli się nie mylę. Tu będzie droga chyba, czy coś takiego, nie wiem. E, tu, tu coś było oznaczone, ja już sprawdzę, co to było. Tak, moi drodzy, miałem rację, tu powinien być przejazd, ale przez skalę mapy prawdopodobnie go może nie być, więc yy, no, w P C D mapa jest nieco mniejsza niż w rzeczywistości. W rzeczywistości odległości są większe, wszystkie jest większe, rozumiecie? Tu mamy niestety wszystko pomniejszone nieco, yy, dlatego tak to jest.
No i mamy, tu powinien być przejazd obecnie, zobaczymy, jak wyjdzie. I to w zasadzie tyle. A mam jeszcze bonusową informację, a mianowicie jest właśnie robiony rework malucha, więc yy, niestety nie mam jego zdjęć. Nie chcę mi się tam po TikTokach szukać specjalnie tych zdjęć. Będzie rework malucha, moim zdaniem najbardziej potrzebny rework w grze, ponieważ nowi gracze powinni widzieć, jak dobrze są wykonane samochody, żeby mieć chęć w to grać, żeby zdobywać lepsze, nie? Rozumiecie? Yy, no bo ja widzę. Więc yy, myślę, że wraz, wraz z tym update'em będzie rework malucha, ponieważ, no właśnie tak jak mówiłem, będzie, yy, są jego prace właśnie też na dev streamach, ale nie mogę znaleźć jego zdjęć, ale wiem, że naprawdę wygląda super i no i jestem ciekawy, co tam z tego wyjdzie, więc yy, ja właśnie szukam jeszcze sobie tym tle tych zdjęć, ale nie widzę. Yy, no ale co, dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie suba na kanale, łapeczkę do góry. No i trzymajcie się. Cześć!